Dzień dobry, szanowni państwo, w Biznesie Nieoczywistym. Dalej będziemy rozmawiać o raportowaniu zrównoważonego rozwoju i co to oznacza dla naszej gospodarki. A moim Państwa gościem dzisiaj jest Tomasz Piasecki z firmy Forvis Mazars.
Bardzo mi miło.
Tomku, dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie. Będziemy rozmawiać o rzeczach, które chyba dzisiaj już wchodzą do kanonu kwestii, które są związane z rozwojem gospodarczym nie tylko w Polsce, nie tylko na świecie, ale też i w Unii Europejskiej. A mianowicie chciałbym się Ciebie zapytać w ogóle na początku, czym jest ten CSR, czym jest ESG, czy Zielony Ład? Po co nam to jest w ogóle potrzebne w dzisiejszej nowoczesnej gospodarce?
Oczywiście jest to bardzo szerokie zagadnienie. Jeżeli mówimy o zrównoważonym rozwoju, mówimy o kwestiach bardzo szerokich. Są to kwestie związane ze środowiskiem szeroko pojętym, ze społeczeństwem i z tym, jak zarządzamy. Jak zarządzamy na poziomie przedsiębiorstwa, kraju. To są wszystkie te elementy, które wpływają na to, jak funkcjonują gospodarki, jak funkcjonują przedsiębiorstwa. Pewne z tych tematów historycznie już zostały zaadresowane. Możemy sobie wyobrazić kwestie społeczne, takie jak chociażby jak długi jest nasz dzień pracy, jak nam się pracuje, jakie mamy prawa. To są pewne kwestie, które gdzieś tam już historycznie zostały poruszone, w jakimś stopniu rozwiązane, ale tych kwestii, tak jak obserwujemy świat, który jest wokół nas, pojawia się wciąż coraz więcej. I te kwestie są wrzucane właśnie do tego pojęcia, którym jest zrównoważony rozwój. Taką najnowszą grupą, która zostaje obecnie dość mocno przebadana, są właśnie te kwestie środowiskowe. Zapewne większość z Państwa słyszała o kwestiach związanych ze zmianą klimatu, z pewnymi porozumieniami międzynarodowymi, jakie tutaj mamy, które również Polska podpisała. Także to są te kwestie środowiskowe, społeczne, zarządcze w ramach właśnie tego obszaru zrównoważonego rozwoju. Także szeroki obszar. Pytałeś jeszcze, jak to się ma do polityki Unii Europejskiej, do gospodarki. Unia Europejska przyjęła tak zwany Zielony Ład, Green Deal, i strategia Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o dalszy rozwój Unii Europejskiej, rozwój tego bloku handlowego właśnie się opiera o te kwestie zrównoważonego rozwoju, kwestie środowiskowe, kwestie stworzenia pewnych przewag konkurencyjnych w rozumieniu zrównoważonego rozwoju i w poszanowaniu środowiska.
Często kojarzymy kwestie środowiskowe z jakimś takim dodatkiem, wydatkiem, ryzykiem, czymś, co nie łączy nam się z szansą chociażby finansową. No tutaj byśmy musieli wejść dużo głębiej, ale taka prosta rzecz, prosty przykład, chociażby ceny energii. Ceny energii, które pochodzą z odnawialnych źródeł, są dzisiaj tańsze niż kiedyś to było, kiedy generowaliśmy energię z źródeł nieodnawialnych, takich jak węgiel. Także mamy tutaj również szansę.
To tutaj wejdę Ci w słowo i troszeczkę może tak w kontrze będę do tego, co powiedziałeś, no ale z drugiej strony, po co nam ten cały Zielony Ład? Jest dużo dyskusji tutaj teraz, że to jest przeregulowane, że tak naprawdę jest to nie wywołanie bardziej naszej gospodarki, która będzie konkurencyjna wobec innych, chociażby patrzymy na Stany Zjednoczone czy na gospodarkę Chin, która nie stosuje w ogóle tych reguł. No więc gdzie tutaj my robimy te przewagi, będąc tym, powiedzmy sobie, tą zieloną wyspą, jak to się ładnie mówi, pośród całego gospodarczego oceanu świata.
Oczywiście. To jest bardzo ciekawe pytanie i bardzo szerokie, które zadałeś. To nie jest tak do końca, że Chiny czy Stany Zjednoczone nie mają regulacji w tym obszarze. One po prostu podchodzą do tej kwestii zrównoważonego rozwoju inaczej. Jeżeli chodzi o Chiny, Chiny mają swój zielony ład, mają swoje regulacje i robią paradoksalnie dość dużo w obszarze zrównoważonego rozwoju. Oczywiście oni jeszcze biorą pod uwagę ten proces doganiania krajów zachodnich, ten proces, można powiedzieć, wykorzystywania starych technologii, żeby się znaleźć w innym miejscu, ale ich docelowy cel jest dość podobny do celu Unii Europejskiej, czyli rekonstrukcja tego, jak działa gospodarka, zmienienie miksu energetycznego, wprowadzenie nowych technologii i też zaadresowanie tych globalnych wyzwań, które mamy, wyzwań związanych właśnie ze zmianą klimatu udowodnioną, którą widzimy z roku na rok. Nie widzimy jeszcze finalnych konsekwencji tego procesu, ale on, kiedy nam się zakumuluje przez następne dekady, to będzie naprawdę poważny. No i też kwestii innych środowiskowych, takich jak utrata bioróżnorodności, utrata miejsc, które są w stanie się same regenerować. Także ja bym powiedział, że Chiny tutaj działają i to nie jest tak, że one tego nie robią. W Stanach jest troszeczkę inne podejście. Tam zostawia się więcej przestrzeni dla działania samego rynku, czyli nie ma tej przesadnej regulacji, tak jak powiedziałeś, która jest w Unii Europejskiej. A jeżeli chodzi o samą Unię Europejską, to nie możemy zapominać o kontekście.
Stany Zjednoczone, Chiny, one w dużym stopniu mają dostęp do surowców, które są potrzebne do rozwijania przyszłych technologii. Europa jako kontynent już tych surowców nie ma. Nie jesteśmy w tej Europie XIX-wiecznej, gdzie Europa miała wpływy na innych kontynentach i je wykorzystywała te wpływy. Dzisiaj Europa niejako no, porzuciła nawet, bym powiedział, wpływy w pewnych miejscach i stanęła w takim trochę miejscu, to jak my teraz będziemy tę swoją konkurencyjność budować? I pomysłem właśnie był Zielony Ład, czyli energii już nie robimy z surowców, które musimy importować. Energię robimy z tego, co dała natura, słońce, wiatr, fale. Jeżeli chodzi o surowce, które musimy importować, nie będziemy ich tak wykorzystywać, nie będziemy importować nowych, będziemy wykorzystywać te, które już importowaliśmy, czyli cała ta idea gospodarki obiegu zamkniętego. Tak? To wszystko jest zawarte w Zielonym Ładzie, te wszystkie idee są, można powiedzieć, skumulowane i regulacje są budowane wokół tego. Powiedziałeś a propos konkurencyjności i utraty konkurencyjności, którą niektórzy teraz obserwują. Ktoś może powiedzieć, o czym my tutaj rozmawiamy. W tej chwili rzeczywistość jest inna. Większość osób wskazuje na to, że tracimy tę konkurencyjność. Tu jest kwestia horyzontu czasowego, tak? Jeżeli mówimy o tym, co się dzieje teraz, to rzeczywiście to tak wygląda, że patrząc na to, z jakimi wyzwaniami borykają się przedsiębiorcy w Polsce, no to to jest dla nich wyzwanie, jest to dla nich koszt. Często sytuacje są dramatyczne, ale Unia Europejska tutaj patrzy bardzo długoterminowo i w długim terminie ta strategia może mieć sens.
Powiedziałeś tutaj, przedstawiłeś taki rys dosyć szeroki, przechodząc poprzez Chiny, Stany Zjednoczone i kończąc na Europie, jak budować właśnie w perspektywie długofalowej tą konkurencyjność, ale też zahaczyłeś też o wątek historyczny, który chyba też determinuje to, co my dzisiaj robimy.
Tak.
Mianowicie, no rzeczywiście tak, z czego się w ogóle wzięła Unia Europejska? Ze wspólnoty węgla i stali, od tego zacznijmy, a z drugiej strony też straciliśmy wpływy kolonialne, co też jest bardzo ważnym aspektem, jeżeli mówimy tutaj o dostępie do surowców naturalnych. Więc jakby naturalnym celem w ogóle całej Europy, mówimy tutaj o Europie jako wspólnoty państw, które chcą coś wspólnie, nawet na tym polu gospodarczym zrobić, no to rzeczywiście stoimy teraz przed wyzwaniem tego, w jaki sposób regulacyjnie podejść do tematu i w jaki sposób może nie zmusić, może, ale zobligować wszystkie państwa do tego, żebyśmy patrzyli w jednym kierunku.
Zgadza się. Tak.
I być może dlatego ta dyrektywa CSRD jest dzisiaj CSRD jest taka ważna z perspektywy rozwoju, tak jak powiedziałeś, długofalowego i spojrzenia w przyszłość naszej w ogóle europejskiej gospodarki.
Tak. Zgadza się, tak.
Tutaj oczywiście o wszystkim nie opowiemy podczas tego krótkiego wywiadu, ale to, co powiedziałeś, jak najbardziej się zgadza. Od czegoś trzeba zacząć. Jednym z takich punktów startowych jest właśnie wymóg, dyrektywa w sprawie sprawozdawczości zrównoważonego rozwoju, tym jest CSRD. I ta dyrektywa ma na celu <clears throat> wzrost transparentności informacji, które firmy ujawniają i udostępniają innym firmom. Tak jak wszyscy doskonale wiemy, już nie pamiętam, kto jest autorem tych słów, ale nie da się zarządzać tym, o czym nie wiemy, tak? I jednym z pierwszych kroków jest w ogóle dowiedzenie się, jakie kwestie zrównoważonego są istotne z punktu widzenia wpływu firm na właśnie kwestie środowiskowe, społeczne i też jak te kwestie wpływają finansowo na firmy. I to jest dokładnie to, co dyrektywa CSRD wymaga. W ramach dyrektywy CSRD trzeba wykonać analizę podwójnej istotności, czyli właśnie analizę tego, jak firma wpływa na środowisko i społeczeństwo i jak kwestie zrównoważonego rozwoju wpływają na firmę. I później te informacje ujawnić.
Powiedziałeś troszeczkę filozoficznie na początku, wiem, że nic nie wiem, żeby przejść dalej do uszczegółowienia tego, co my chcemy w ramach właśnie tego w ogóle działania zrównoważonego rozwoju zrobić w naszych gospodarkach. Czy na dzisiaj widzisz tą harmonizację standardów raportowania na samym poziomie Unii Europejskiej?
Tak, dyrektywa CSRD wprowadza ujednolicenie standardów. W ramach dyrektywy CSRD są jednolite standardy, europejskie standardy raportowania zrównoważonego rozwoju, ESRS. I tutaj, tak jak Unia Europejska jest długa i szeroka, przedsiębiorstwa są zmuszone, aby raportować zgodnie z tymi standardami. Czyli ta dyrektywa niejako ujednoliciła raportowanie, które wcześniej bazowało na różnego rodzaju dowolnych standardach. Także tutaj Unia Europejska jest pierwszym takim blokiem państw, który zdecydował się ujednolicić te standardy. Tych standardów oczywiście jest więcej. Tych standardów w przeszłości było dość sporo. Takim głównym w tej chwili konkurentem do standardów ESRS europejskich są międzynarodowe standardy sprawozdawczości zrównoważonego rozwoju ISSB.
I te standardy już kilka krajów, zarówno z krajów świata rozwiniętego, jak i krajów rozwijających się, zapowiedziało, że przyjmie do swojego prawodawstwa.
To są te niematerialne, niefinansowe wskaźniki, o których mówisz. Abyś mógł omówić te podstawowe obszary, które firmy muszą raportować.
Oczywiście. W ramach ujednoliconych standardów wynikających z regulacji ESRS i dyrektywy CSRD, firmy są zobowiązane, aby raportować względem standardów przekrojowych. To są standardy, które dotyczą wszystkich firm. To są standardy ogólne, wymogi ujawnień ogólnych, ale również standardy tematyczne. I każda firma powinna przeprowadzić analizę, o której już wcześniej wspomniałem, która pozwoli zdefiniować, które tematy zrównoważonego rozwoju są istotne z punktu widzenia wpływów, ryzyk i szans dla danego przedsiębiorstwa. I te tematy tematyczne są podzielone na trzy główne obszary. Są to tematy środowiskowe, społeczne i związane z zarządzaniem praktykami biznesowymi. Wśród tych głównych obszarów są tematy takie jak chociażby zmiana klimatu, kwestie zanieczyszczenia, kwestie gospodarki cyrkularnej, o której już mówiłem, kwestie utraty bioróżnorodności. W kwestiach społecznych tutaj mamy kwestie wpływu na pracowników własnych, pracowników w łańcuchu wartości, jak również konsumentów i lokalne społeczności. Także tych tematów jest całkiem sporo. Regulacja je definiuje i wymaga od firm, żeby zrozumiały, które tematy są dla nich istotne.
A przechodząc już tutaj na nasze polskie pole, gdzie możemy mówić tutaj o wdrażaniu u nas w gospodarce, w przedsiębiorstwach tych wszystkich dobrych praktyk. Czy mamy gdzieś takie benchmarki zagraniczne już firm, które po pierwsze to robią, a po drugie mogą się pochwalić już jakimiś konkretnymi wdrożeniami?
Zdecydowanie jest sporo przykładów z każdego sektora. Także to nie musi wyglądać tak, że tylko sektory, które gdzieś tam są związane z ekologią, gdzieś ten zrównoważony rozwój jest jakimś elementem takim no, niemalże wbudowanym w ten sektor. To nie jest tak. Z bardzo różnych sektorów. Jeżeli chodzi o to, gdzie znajdują się te firmy, no to tutaj zdecydowanie przodują takie kraje jak Niemcy, Francja, Holandia, kraje skandynawskie, gdzie ten temat zrównoważonego rozwoju, temat w ogóle ESG, rozumienia tych pojęć, no on już był przedmiotem analiz, rozumienia, też inkorporowania tych tematów do tego, jak firma sobą zarządza, jak buduje strategię od lat. Także ta dyrektywa teraz Unii Europejskiej nie ma aż takiego gigantycznego wpływu na te firmy, tak jak jest to u nas. Liderzy branży przemysłowej z Niemiec, banki francuskie absolutnie przodują tutaj, jeżeli chodzi o rozumienie wpływu czynników ESG na ich działalność i tego, jak ich portfel wpływa na środowisko i społeczeństwo, ale również są przykłady spoza Unii Europejskiej. To nie jest tylko tak, że to jest wymysł europejski i temat, który gdzieś jest rozwijany tylko w Unii Europejskiej. Zdecydowanie nie. Są firmy amerykańskie, liderzy technologii, którzy można powiedzieć, że są zrównoważeni, firmy japońskie i nawet są wśród tego firmy chińskie.
A czy to troszeczkę nie jest tak, że oczywiście dziś to raportowanie jest bardzo ważne, ale czy w przyszłości nie będzie najważniejsze, jeżeli chodzi o samo pozyskanie kapitału, że po prostu jeżeli nie będziemy tego robić, to nie będziemy mieli dostępu do kapitału?
Zdecydowanie od kilku lat istnieją ratingi ESG nadawane przez agencje ratingowe największym firmom i bardzo wielu inwestorów patrzy na te ratingi, kiedy podejmuje decyzję o tym, czy zainwestować w daną firmę, czy nie. To jest w dużym stopniu też kwestia lokalna. Na przykład w krajach skandynawskich fundusze inwestycyjne, fundusze emerytalne w szczególności zwracają ogromną uwagę na ratingi ESG, na kwestię tego, czy zrównoważony rozwój jest brany pod uwagę, dlatego że oni analitycznie już są troszeczkę dalej. Tam jest gdzieś to myślenie, że jeżeli dzisiaj ja wpłacam na mój prywatny fundusz emerytalny pieniądze i wiem, że są pewne wyzwania związane ze zmianą klimatu, utratą bioróżnorodności, jeżeli ja przejdę na emeryturę za lat powiedzmy 30-40, może się okazać, że pewne z tych ryzyk już się wtedy zmaterializują. Ja chcę wiedzieć, że fundusz, który ja zainwestowałem, że menedżerowie, którzy prowadzili ten fundusz, oni rzeczywiście wzięli pod uwagę te czynniki. Także jak najbardziej staje się to kwestia ważna, a my jako członkowie Unii Europejskiej, członkowie tego systemu, który jest w Unii Europejskiej, którzy korzystamy z kapitału zagranicznego wciąż, no też powinniśmy takie rzeczy brać pod uwagę.
To na koniec chciałem Ci zadać pytanie, jakie w takim razie stoją wyzwania przed polskimi przedsiębiorcami, ale też jakie potem mogą mieć korzyści te polskie firmy, jeżeli uda nam się implementować, wprowadzić CSRD tutaj na nasz polski rynek?
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o wyzwania, to na pewno mamy wyzwanie związane z czasem. To jest czysto regulacyjne wyzwanie. Stworzenie tych pierwszych raportów zajmuje od pół roku do roku. Także tutaj przedsiębiorcy nie mają co zwlekać. Dobrze jest się zapoznać z zakresem CSRD, czyli kiedy ta dyrektywa będzie obowiązywać poszczególne biznesy, to warto sprawdzić. Czas, zaangażowanie wewnętrzne. Żeby dobrze przeprowadzić ten proces, trzeba zaangażować wewnętrznych liderów, wewnętrznych ekspertów. To musi być zadanie wykonane przez wszystkich w ramach firmy. I później kwestia taka, żeby nie traktować tego jako czysto regulacyjne wyzwanie, bo w tej chwili to tak trochę wygląda, że firmy po prostu chcą gdzieś tam spełnić te wymogi compliance, ale tak naprawdę no, te korzyści pojawiają się w momencie, kiedy te kwestie zrównoważonego rozwoju staną się elementem strategii firmy, planowania biznesowego, wejdą w system zarządzania, czyli firmy zaczną rzeczywiście pochylać się nad tymi czynnikami i korzystać też z tego, co pewne zmiany przyniosą, bo to nie tylko są wydatki, ale też i szanse.
Szanowni Państwo, na zrównoważony rozwój patrzmy długofalowo, a nie tylko tu i dzisiaj, dlatego że te korzyści, które będą, a na pewno one się ziszczą, przyjdą w dłuższej perspektywie czasowej. A za dziś dziękuję mojemu i Państwa gościowi, panu Tomaszowi Piaseckiemu z firmy Forvis Mazars.
Dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo.